Witam serdecznie. Gdyby ktoś z was zastanawiał się, za kogo się przybrałem, za New Ghosta. A tak serio? To chyba za najgorszą inwestycję w moim życiu. Serio, kupiłem tę maskę na Allegro za równowartość Czajkoli i żałuję, że nie kupiłem sobie Czajkoli. Ale mniejsza o to, przychodzę dziś do was z zestawieniem kilku mang, które moim zdaniem idealnie wpasowują się w klimat Halloween i być może umilą wam ten straszny wieczór. I wbrew pozorom nie będzie tu żadnych mang od Junjiego Ito, to by było zbyt oczywiste. Od razu zaznaczę, że nie jest to recenzja, więc nie będę tu szczegółowo wnikać w zalety i wady każdej wymienionej pozycji, po prostu w kilku zdaniach wspomnę o mangach, które mi się z Halloween skojarzyły. Tak więc nie owijając w bawełnę, przejdźmy do sedna. A zacznę oczywiście od mangi, którą osobiście uwielbiam i gdy słyszę Halloween, to właśnie ona jako pierwsza przychodzi mi na myśl. Mówię tu oczywiście o Soul Eaterze od wydawnictwa J P F. To dwadzieścia pięć tomów naprawdę udanego shonena, w którym znajdziemy wszystko, co z tym strasznym świętem się kojarzy. Wiedźmy, duchy, krew, kosy, czaszki, dynie, pająki, demony. Mógłbym tu wymieniać bez końca, bo nawet ataki wykrzykiwane przez bohaterów mają Halloween w nazwie. Seria opowiada o szkole, w której uczniowie tworzą dość wyjątkowe duety. Jedna osoba zawsze jest bronią, natomiast druga jest osobą, która ją dzierży. Te oręże nazywane są magicznymi kosami i właśnie nasz główny bohater Soul jest jedną z takich magicznych kos, a jego marzeniem jest zostać Deathscythem, czyli bronią samego Boga Śmierci. Jednak żeby to osiągnąć, musi wcześniej zjeść sto dusz pokonanych przez siebie demonów i dąży do tego, tworząc duet ze swoją koleżanką z klasy Maką Albarn. Jest to opowieść pełna magii, absurdu i szaleństwa, która wraz z rozwojem fabuły coraz bardziej się komplikuje i ujawnia coraz więcej tajemnic. A wszystko to oczywiście w mocno halloweenowej otoczce. Kolejnym tytułem jest Acony od Waneko. Pewien chłopiec przeprowadza się do jednego ze starych japońskich budynków, w którym dzieją się bardzo dziwne, czasem wręcz przerażające rzeczy, które tylko potwierdzają, że jest to miejsce wręcz nawiedzone. Jakby tego było mało, mieszka tu pewna tajemnicza dziewczyna, która uwielbia bawić się z myszami przy wyłączonym świetle. W dodatku sama identyfikuje się jako duch. Do czego to wszystko prowadzi? Musicie przekonać się sami. Powiem tylko, że w mandze tej elementy horroru przeplatają się z komedią i okruchami życia, a trzy oryginalne tomy zamknięte w jednym zbiorczym polskim tomie sprawiają, że jest to historia, którą w całości można wchłonąć podczas jednego halloweenowego wieczoru. Następną wybraną przeze mnie mangą jest wydany przez Studio J G Voynich Hotel Doumana Seymana. Jeśli nazwisko autora nic wam nie świta, to wspomnę tylko, że jest on znany z dość ekscentrycznych i absurdalnych tytułów. Seria, o której my tutaj mówimy, składa się w całości z trzech tomów i opowiada o zupełnie normalnym, totalnie niepodejrzanym i absolutnie pozbawionym makabrycznych tajemnic hotelu. Absolutnie nie możecie spodziewać się tutaj żadnych wiedźm, kościotrupów, zombie czy podejrzanych plam krwi.
Czaszki na okładce to tylko nieistotna dekoracja i tak jak wspomniałem, manga nie skrywa kompletnie żadnych tajemnic. Czy aby na pewno? Okładka głosi, że jest to istna tragikomedia, ale nie mogę tego potwierdzić, gdyż jest to najlepsza manga Doumana Seimana, której nigdy nie skończyłem czytać. Kolejna pozycja jest chyba najlżejszą opowieścią w tym zestawieniu. Rodzeństwo Furo to jednotomówka od wydawnictwa Dango, która opowiada o dwójce bliźniaków, Kyoko i Daisuke, którzy mimo tego, że chodzą już do liceum, pozostają nierozłączni i wszędzie muszą być razem, wliczając w to takie miejsca jak łóżko czy łazienka. I zanim cokolwiek powiecie, nie, to nie jest to, co wam się wydaje. Chodzi o to, że gdy rodzeństwo się rozdzieli, w jednej chwili jest nawiedzane przez stado błąkających się duchów i z jakiegoś powodu tylko gdy są razem mogą mieć od nich święty spokój. Prowadzi to oczywiście do pewnych komplikacji, jednak nie będę wnikać w szczegóły, możecie poznać je sami. No i szukałem na sam koniec takiego poważnego tytułu dla starszego czytelnika, no i znalazłem. Tylko że on raczej nie wpasowuje się samą fabułę w konwencję Halloween, jednak wydaje mi się, że jego klimat to jest coś, co może obronić jego obecność w tym materiale. Chodzi oczywiście o Monstera od wydawnictwa Hanami, czyli ewidentnie jeden z najlepszych mangowych kryminałów, jakie znajdziecie na polskim rynku. Fabuła opowiada o wyśmienitym lekarzu Kenzo Tenmie. W przeszłości uratował on pewnego chłopca imieniem Johan, a dziś ten sam chłopiec jako już dorosły mężczyzna morduje bezdzietne małżeństwa. Seria jest pełna filozoficznych rozważań nad wymierzaniem sprawiedliwości czy definicją zła, a tajemnica tytułowego potwora z każdym tomem wydaje się być coraz bardziej skomplikowana. Tak więc jeśli nie znacie Monstera, to jest idealny moment, żeby nadrobić tę zaległość. Możecie też sięgnąć po anime, bo opowiada dokładnie tę samą historię co manga. W tym filmie to tyle ode mnie. Starałem wybrać się takie mangi, które akurat miałem na półce i które nie wydawały mi się zbyt oczywiste. Jednak jeśli macie jakieś tytuły, których nie wymieniłem, a waszym zdaniem powinny znaleźć się w tym zestawieniu, to śmiało możecie napisać o nich w komentarzach. Tymczasem ja ulatniam się niczym duch. Uuu.